Do you enjoy the time?
Bojan, podoba Ci się spędzony tutaj czas?
Yes, of course, you can see today we work very, very good, very hard in the gym, in the sala, on the pitch, outside.
Oczywiście, dzisiaj mogliście nas oglądać, jak trenowaliśmy, graliśmy, gdzie naprawdę pracujemy ciężko. Trenujemy na sali, siłowni, na murawie na zewnątrz.
You know, we run every morning in Nordic uh, twin, twin part, um, this mountain, and we really, really enjoy it.
Rano biegamy po trasach przygotowanych dla narciarzy biegowych. Mi się to bardzo podoba.
Is it not too cold?
Nie jest za zimno?
No, when we work uh, good, it's not cold.
Nie, kiedy pracujemy, jest dobrze.
So how you how uh, are you with uh, team?
To nie, nie jest za zimno. A jak wygląda twoja sytuacja w zespole?
Do you make any friends?
Teraz przebywacie ze sobą przez dwadzieścia cztery godziny dziennie.
Because now you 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 together for twenty-four hours per day.
Zaprzyjaźniłeś się z kimś?
Yes, of course. We are together and we are all friends, you know.
Tak, oczywiście. Jesteśmy wszyscy tutaj razem, przyjaźnimy się ze sobą.
Is it?
And I really, really enjoy to work with, with that guys.
Spędzamy razem czas, więc jest okej.
You know.
So are you happy that you came here?
Jesteś zadowolony z tego, że trafiłeś tutaj?
Yes, of course, of course.
<laughs>
I saw that first time, you know, but now especially, yeah.
Jasne, od początku się cieszyłem, że będę tutaj grał i nadal tak jest. O, mamy problem z butem.
We have a problem with us.
Yeah. How uh, you spending the time here? Uh, is it not too cold for you?
Jak spędzacie czas tutaj? Nie jest dla was za zimno?
It's so cold, really. Uh, um, today it, it was uh, so hard uh, for us 'cause uh, we don't we, we don't feel the the, the feet, the, the hands, but uh, we know that uh, all this time, all this uh, season is is like that.
Jest naprawdę zimno. Dzisiaj dla nas było wyjątkowo ciężko, nie czuliśmy rąk i dłoni. Ale wiemy, że sezon nie wygląda tak przez cały czas, więc idziemy ciągle do przodu.
So uh, keep going, just keep going and enjoy enjoy the the, the job, the work, the, the trainings uh, uh, goes goes well, and now now begin uh, more uh, more training with the with the ball.
Cieszymy się z pracy, treningu, które idą nam dobrze, a teraz zaczyna się więcej treningów z piłką, co lubimy i jesteśmy zadowoleni.
Uh, we we like that. So uh, happy, happy. Uh,
Happy?
Szczęśliwy?
I uh, saw on the pitch that you um, you know the names already of the players, and you know the other word in Polish.
Zauważyliśmy na boisku, że znasz już imiona zawodników, a także znasz pa- już parę słów po polsku.
yeah, yeah, yeah. Eh, hemos estado aprendiendo nombres eh, de algunos compañeros y algunas palabras en, en polaco. Eh, yes, eh, we, we have to uh, to learn uh, some words because in the in the field, in, in the game, is too necessary.
Tak, musieliśmy nauczyć się paru słów, ponieważ na murawie podczas gry są one niezbędne.
So uh, some words, uh, little, yeah, lewa, prawa, uh, plecy, uh, so, something like that.
Lewa.
So so uh, we hope uh, we hope to learn uh, uh, more.
Właśnie takie słowa, które potrzebujemy. Wchodzimy w zespół.
Uh, again, repeat. Uh, we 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 need we need it. So uh, We go <laughs> we go in, in, in that way.
No, parę dni już minęło, właściwie zgrupowanie dobiega końca. E, Czy na czym się skupiacie, czy widzisz jakieś postępy i jak się dogadujecie z nowymi zawodnikami?
Wszystko przebiega w porządku, także, także nie, nie ma większych kon, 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 kontuzji, o, o, oprócz tej z Łukaszem Jasińskim coś, coś jest z ręką, ale Łukasz jest twardym zawodnikiem i na pewno szybko wróci do, do treningów. Praca no, rano w terenie, także albo sztuczne boisko, albo gdzieś biegamy tutaj, a wie, wieczorem y, ha, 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 hala i tak dzień, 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 dzień w dzień to, to, prze, to prze, prze, przebiega, ale, ale na pewno zmęczenie troszeczkę się nakłada, aczkolwiek nie jest zbyt cię, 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 ciężko i na pewno ka, ka, każdy z, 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 z ochotą do tych treningów przystępuje.
E, W sobotę na zakończenie właściwie tego zgrupowania, kończycie zgrupowanie i jedziecie prosto na sparring do Głogowa.
Tak.
E, możesz nam zdradzić, e, czy nowi, czy już coś wiesz, czy nowi zawodnicy dostaną szansę?
Na pewno, na pewno. Trzeba, trenerzy na pewno na żywo jeszcze ich nie widzieli w grze sparingowej i na pewno będą chcieli tych zawodników sprawdzić. Z tego, co rozmawialiśmy z trenerami, będziemy grali dwa razy po, po czterdzieści pięć minut. Każdy skład zagra jedną po, połówkę i na pewno ci zawodnicy w tym meczu, jeżeli będą zdrowi, wystąpią.
Mhm. A powiedz mi jeszcze taką rzecz, e, kwestia, no większość zespołu już jesteście dość długo razem, no ale są wśród was nowi zawodnicy. A czy mieliście jakiś taki wieczorek integracyjny, zapoznawczy, czy razem spędzacie te wieczory, czy...
Nie, nie. Znaczy na pewno wspólnie z chłopakami kibicujemy naszym piłkarzom rę, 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 ręcznym, bo to są na pewno prawdziwi mę- mężczyźni i myślę, że to jest sport dla, dla prawdziwych mę- mężczyzn, bo tam grać w, w tej dyscyplinie to trzeba naprawdę mieć.
Czyli co, czujesz, że źle wybrałeś?
Nie, nie, ja dobrałem dobrze, nie wiem, czy bym sobie poradził w piłce ręcznej, bo na pewno takimi wa- wa- warunkami fi- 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 fizycznymi i men, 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 mentalnymi na pewno bym u- ustępował tamtym zawodnikiem i chylę czoło, czoło, czoła prze, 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 przed nimi, przed trenerami tam, tamtej drużyny, bo naprawdę to, co robią, to tylko zasługuje na szacunek.
<laughs>
Jak ocenisz zgrupowanie w Szklarskiej Porębie?
No, bardzo dobrze. Myślę, że dobrze nadujemy akumulatory przed tą rundą i wszystko będzie dobrze.
Zmęczenie, które się pojawia po kolejnych treningach, już jest odczuwalne u Was?
No na pewno, troszeczkę tak, ale po to tu jesteśmy, żeby było na boisku lżej.
Jak wygląda taki typowy dzień piłkarza Zagłębia Lubin tutaj w Szklarskiej Porębie?
Śniadanie przeważnie mamy w pół do dziewiątej. O dziesiątej wyjeżdżamy na trening, o dziesiątej trzydzieści mamy trening, wracamy, trzynasta obiad. Rano przeważnie teren, po południu hala o szesnastej trzydzieści, o dziewiętnastej kolacja.
Nie wkrada się taka monotonia w to poczynanie?
Czy to już <laughs> to jest tak jak na, tak jak na każdym obozie, tylko trzeba się do tego przyzwyczaić i myślę, że to już jest, każdy się do tego przyzwyczaił.
No właśnie, tak, cię, tak doświadczonemu zawodnikowi jak ty ciężko jest się przestawić na to, że znowu musi jechać na obóz, rozłąka z rodziną.
No, to jest kalkulowane w nasz zawód i, i każdy musi się z tym liczyć i, i wiadomo, że jest troszeczkę tęsknoty za rodziną, ale trzeba sobie z tym radzić. I wszystko.
Na obozie rywalizujesz o miejsce w bramce z Bojanem Isailoviciem, nowym zawodnikiem Zagłębia Lubin. Już podpatrujesz go? Czy to jest dobry bramkarz, czy nie? Czy w ogóle nie zwracasz na to uwagi?
No wiadomo, każdy, każdy podpatruje swojego rywala, ale myślę, że z Bojanem się dogadujemy dobrze. Jest też dobrym bramkarzem, będziemy rywalizować. Myślę, że to przyniesie nam, jemu i mi, jakieś porządne efekty.
Łukasz Jasiński ma rękę w gipsie ponoć.
No tak, jest to uraz nadgarstka, ale nie jest to złamanie ani pęknięcie kości. Jest to unieruchomienie profilaktyczne, tak można to nazwać. Dalsza kontrola będzie w Lubinie u naszego ortopedy.
Czyli wraca do treningów już jutro, czy...
No to się okaże jutro rano właśnie, czy na ile dolegliwości bólowe ustaną natychmiast.
A poza tym, jak tam stan zdrowotny naszej kadry?
A
Nie są przeziębieni? Nie cierpią na żadne inne urazy?
jakieś tam drobne przeziębienia się zdarzały, ale, ale poważnych urazów nie ma. Całe szczęście.
Czyli jak na razie bardzo dobrze.
Bardzo.